Królować sobie lat jeszcze wiele. Kto się zbuntuje, to w łeb go zdzielę. Proszę, od piekła mam tu wytyczne. Me obowiązki nie takie liczne. Muszę ja tylko złych wciąż pilnować, uczciwych gnębić, biednych rabować. Wpływać też na to, by zabijano nienarodzonych. Wieczorem rano dobro wyśmiewać i poniewierać. Niszczyć wartości, grzechy popierać. A jeszcze jedna jest tu klauzula. Zabić trzech mędrców idących do króla. Więc jak widzicie, mam lekkie życie. Wyborów nie ma, mnie nie zmienicie. Jakiem ja Herod, lubię być królem. Lubię też władzę. Wojsko, władzę. <laughs> Złoto, władzę w ogóle. Uwielbiam także być wszystkich panem. Jedno mnie wnerwia, moi poddani. Gdybym mógł, wszystkich bym dziś wytracił. Lecz na kim bym się wtedy bogacił? Więc niech już żyją. Wszystko do czasu. Co tam? Jak ja nie lubię hałasów! Co to ma znaczyć? Do mnie tu straże! Ochrona moja! Wierni dresiarze! Co to ma znaczyć? Co za hałasy?
Jakichś trzech typów chcecie zobaczyć.
Królu!
Co królu?
Masz do mnie królu mówić, idioto!
A, spoko, spoko.
Spoko co?
Spoko, królu.
No. Byliście wy kiedy z jeden dzień w szkole? Zresztą, nieważne. Ja durniów wolę. A teraz odejść mi stąd, prostacy. I weźcie prysznic.
Weźcie prysznic? Ty, co to znaczy? Nie wiem, ja nigdy w szkole nie byłem. Pakowałem mięśnie, ćwiczyłem.
Zaraz no durnie, co